Jedna z głębszych dziur na ulicy Ogrodowej. Zobaczcie. Także tu łatwo naprawdę sobie uszkodzić pojazd. Musicie uważać, zwłaszcza w tej dalszej części ulicy. Takich dziur tutaj jest więcej przykrytych kałużą, także musicie być ostrożni. No i niestety nic tutaj się przez lata nie zmienia. Cześć, witam Was na kanale jaOBYWATEL. Dzisiaj interwencję mam taką na ulicy Ogrodowej. Tutaj jest zespół szkół numer pięć, a tutaj nieopodal są, jest przejście dla pieszych, które Wam pokazywałem w takiej po prostu jakiś czas temu, kilka miesięcy temu tak naprawdę. I zobaczcie, tutaj nic się nie zmieniło. Jeśli chodzi o to przejście dla pieszych, tutaj jest znak e, pionowy, który informuje o takim, o takim, o takim przejściu, natomiast nie ma tutaj wyznaczonych pasów w postaci mm, no, tak zwanej zebry na, e, zebry na jezdni, czyli, czyli po prostu pasów, znaków poziomych. E, nie ma tutaj tych pasów. Jest po prostu całkowicie ta farba już zdarta e, od miesięcy tutaj, od lat może nawet. Nikt tutaj nie zaglądał, aby tutaj poprawić bezpieczeństwo e, przede wszystkim e, uczniów tej szkoły. Bo jak widzicie, tutaj jest, jest, jest szkoła, tutaj są, tu jest to przejście dla pieszych. Jest tylko jedna latarnia, nie wiem jak ona mocno świeci. Postaram się tu też wrócić któregoś dnia wieczorem. Natomiast nie ma tutaj namalowanych e, pasów na jezdni. Teraz widzicie miejsce, w którym em, takie pasy powinny być namalowane. Jest tylko tam wielka kałuża. Ja zaraz po świętach yy, zadzwonię do zarządu dróg, aby takie pasy tutaj w trybie natychmiastowym zostały namalowane. No bo jest to naprawdę, stwarza to niebezpieczeństwo, zwłaszcza że teraz szybko robi się ciemno, dzieciaki wychodzą ze szkoły. No i tak naprawdę łatwo o tragedię. Jeszcze nie wiem, jak ta latarnia, jak mówiłem przed chwilą, świeci, jest tylko jedna. W związku z tym to też może być wątpliwe, jeśli chodzi o, o, o dobre oświetlenie tego przejścia. Ja wiem, że to nie jest droga główna i yy, próżno tutaj szukać takiego oświetlonego przejścia, jakie widzicie teraz na przebitce, to jest przejście w Świdnicy przy drodze głównej. No natomiast jest to, tak jak mówiłem wcześniej, miejsce, w którym znajduje się tuż obok szkoła. W związku z tym moim zdaniem to powinno być tak samo rozświetlone, e, jak tamto przejście w Świdnicy przy ulicy Głównej, e, czy przy ulicy Głównej, przy głównej ulicy. E, zobaczcie, no zobaczcie, tu mamy znak informujący wprawdzie o przejściu dla pieszych, natomiast no, kierowcy patrząc na jezdnię nie widzą pasów, a często e, to właśnie one przyciągają większą uwagę e, kierowcy, bo są widoczne z dalszej odległości i, i widać to przejście dla pieszych, zwłaszcza jeśli było dobrze, poprawnie oświetlone w nocy, no to naprawdę byłoby to, byłoby to mm, bezpieczne przejście. W chwili obecnej nie dość, że nie ma, jest tylko jedna latarnia, nie ma y, pasów, szkoła, no to sobie możecie tylko e, wyobrazić, jakie, jak niebezpieczne jest to miejsce. W mojej ocenie oczywiście, mm, piszcie w komentarzach, co wy o tym myślicie.
Eee, tak jak mówię, będę dzwonił, idziemy dalej ulicą Ogrodową. Tutaj na ulicy Ogrodowej zauważyłem, że takie większe, strasznie głębokie mm, dziury zostały jakoś tam załatane, bo to jest ulica po prostu łata na łacie, dziura na dziurze, łata na łacie. Widać, że tutaj było coś położone, także tutaj ten fragment, ten odcinek jest jeszcze w miarę przejezdny i tutaj raczej nie powinno się urwać mm, żadnej części zawieszenia. Natomiast pójdziemy kawałek dalej, tam zobaczycie, tam chyba już zarząd dróg nie dotarł, bo tam mm, wygląda to zdecydowanie gorzej, tam auta jeżdżą bardzo, bardzo, bardzo wolno, żeby nic sobie nie uszkodzić. E, tu już widzę też jest taka pół dziury załatanej, pół nie, albo po prostu było to zrobione całościowo tutaj, jeśli chodzi o tą, o tą tutaj dziurę, natomiast e, jakaś tam część została wypłukana, zresztą ta już jest też popękana, pewnie też niedługo odleci. Ja sobie pozwolę to może podnieść. Nie, jeszcze się trzyma. Ale to jest, myślę, że kwestia tygodni i będzie, będzie z powrotem tak jak było. Dobra, idziemy dalej. Eee... Tutaj mieszkańców przy ulicy Ogrodowej nie ma wiele, nie ma wielu. W związku z tym tu jest po prostu więcej zakładów i nie wiem, dlaczego Roman Szełemej rok temu, kiedy byłem na spotkaniu na Piaskowej Górze, stwierdził, że nawet jakby miał budżet do dyspozycji na ulicę czy to Proletariacką, czy Ogrodową, to wybrałby tą ulicę jako pierwszą do e, kapitalnego remontu. Nie wiem dlaczego, moim zdaniem mieszkańcy z ulicy Proletariackiej zmagają się z zdecydowanie większym problemem, który e, no po prostu mm, ich komfort życia jest utrudniony przez to, że nie dość, że cały pas jezdni jest blokowany, co utrudnia nie tylko mieszkańcom mm, przejazd, e, mieszkańcom ulicy Proletariackiej przejazd, ale też mieszkańcom pobliskiego osiedla. Tam jest, jak mówiłem wcześniej w poprzednim odcinku, weterynarz, tam jest mechanik samochodowy. W związku z tym tam jest zdecydowanie więcej mieszkańców. W związku z tym tam remont tego miejsca przydałby się na pewno bardziej niż tutaj. Oczywiście remont ulicy Ogrodowej jak najbardziej też jest potrzebny, ale czy znajdą się pieniądze z budżetu miasta na remont tej ulicy? Tego nie wiem. Wiem, że plany jakieś są, ale takich planów pewnie przez ostatnie lata było wiele, obietnic też było wiele i nic nie zostało spełnione. Ta ulica, tu już jest ten fragment taki gorszy, gdzie samochody jadą, muszą jechać bardzo wolno, ponieważ tu już są te mm, dziury znacznie głębsze i tutaj łatwo sobie coś w samochodzie uszkodzić. Eee, będziemy się przyglądać. Ja tak mówię, zadzwonię w, po świętach zaraz do zarządu dróg, aby namalowali w trybie natychmiastowym pasy przy szkole numer pięć, przy szkole, zespole szkół numer pięć, po prostu z tego względu, że bezpieczeństwo to jest podstawa, zwłaszcza pamiętacie, co się stało tak całkiem niedawno przy ulicy Wrocławskiej. Mm, Także ja teraz będę po prostu interweniował w takich sytuacjach. Zobaczymy, jak szybko od mojej interwencji, od mojego telefonu takie pasy zostaną namalowane na ulicy Ogrodowej.
E, tutaj wchodzimy w ten obszar już taki chyba najbardziej zniszczony, mm, gdzie jest najwięcej tych wszystkich dziur na ulicy. Zobaczcie tutaj, co tu się dzieje, nie? Tutaj już samochody jadą znacznie, znacznie wolniej, bo naprawdę bardzo łatwo można coś uszkodzić, chociaż z tego co ja wiem, zarząd dróg jest odpowiedzialny za stan tych dróg, to wiadomo, ale natomiast jeśli coś wam się stanie z samochodem, poprzez to, że wjedziecie w, w jedną z takich dziur, e, możecie zatrzymać pojazd, możecie z-, zadzwonić po policję, policja sporządzi raport, e, w której napisze, mm, że uszkodzenie waszego pojazdu powstało w wyniku wjechania w no, taką dziurę, którą ciężko czasem zobaczyć, jeżeli jedziecie e, późniejszą porą, gdzie tak naprawdę te dziury są przykryte kałużą i często ich tak dobrze nie widać, a są często bardzo głębokie. W związku z tym, czy to opona, czy to felga, czy jakaś, inny, jakiś inny, jakaś inna część zawieszenia może zostać łatwo uszkodzona, więc zatrzymajcie się, zróbcie zdjęcia, zadzwońcie po policję, e, poczekajcie na przyjazd policji. Policja sporządzi raport, z takim raportem możecie się udać do swojego ubezpieczyciela, do, do ubezpieczyciela w sumie zarządu dróg, w mojej ocenie. Zresztą piszcie, bo się znacie pewnie lepiej na tym, jak to powinno wyglądać, ale w mojej ocenie mówię, jeśli sobie cokolwiek zrobicie na jakiejkolwiek drodze, zatrzymajcie się, zróbcie dokumentację tego, co się stało, żeby później mieć jakąś podkładkę, czy to do ubezpieczalni, czy do, no to do ubezpieczalni głównie. No zobaczcie, to jest ten fragment drogi, który jest naprawdę w stanie takim, że tu jest łata na łacie, dziura na dziurze. Tu bardzo łatwo coś sobie mm, zrobić. Zobaczymy, co się wydarzy w przyszłym roku, czy ta droga zostanie naprawiona, czy też nie. Ja obstawiam, że nic tutaj większego się nie wydarzy, ponieważ budżet miasta jest w katastrofalnym stanie. To tyle w dzisiejszym odcinku. Przeszliśmy sobie ulicą Ogrodową. No nic, życzę Wam, życzę Wam wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku i do zobaczenia w dwa tysiące dwudziestym piątym, aby był lepszy niż w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Trzymajcie się, na razie, cześć.